Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, 9 września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to szóstka pucharów. Mam wrażenie, że niedawno szóstka pucharów już była kartą dnia, ale być może warto przypomnieć sobie, że to takie nostalgiczne podejście też czasami się zdarza i też jest czasami potrzebne. Natomiast warto spoglądać w tą przeszłość, bo to jest karta czerpania z tej przeszłości, czy właśnie może słowem kluczowym będzie tutaj czerpania, nie rozpamiętywania tej przeszłości, bo w wyzwaniu rzeczywiście możemy tylko gdybać, a co by było gdyby, albo kiedyś to było lepiej, albo o, ten ktoś to był rzeczywiście kiedyś był inny, tak? To często jest nasze takie zbyt romantyczne wyobrażenie o kimś, zbyt idealistyczne. I wtedy to jest takie zamykanie się na różne działania i to nie przynosi żadnych korzyści zupełnie. Natomiast, żeby czerpać z tej przeszłości, na przykład kiedy można to zrobić? Kiedy czujemy, że utknęliśmy w pewnym miejscu albo na przykład robimy coś, zaangażowaliśmy się w coś, co w tej chwili zastanawiamy się, ok, no ale czy to jest dobre? No to właśnie wtedy dobrze jest cofnąć się do początku i zastanowić się, jak się czuliśmy na samym początku, kiedy zaczynaliśmy, co nami kierowało. I wtedy przypominamy sobie tak naprawdę, jak to było na samym początku i dlaczego w coś się angażowaliśmy. Czasami też dobrze jest pamiętać, że kiedy sprawy się troszeczkę za bardzo zagmatwają i za bardzo skomplikują, czasami dobrze jest wrócić do tej przeszłości, żeby poukładać sobie sprawy, po prostu powrócić do tych najprostszych rozwiązań, powrócić do tych najprostszych kroków, które wtedy też podejmowaliśmy, bo być może teraz rzeczywiście to wszystko się rozbuchało, rozkręciło na zbyt dużą skalę i nie potrafimy tego ogarnąć. Szóstka pucharów właśnie przypomina i zaprasza, żeby wtedy cofnąć się do przeszłości i czerpać z niej, nie rozpamiętywać jej. Dzięki temu naprawdę zrozumiemy o wiele więcej, naprawdę będziemy spoglądać wstecz, inspirując się tym, jak się czuliśmy wtedy i dlaczego właściwie działamy tak, jak działamy. Dlatego zrozumienie emocji, jesteśmy przecież w żywiole wody, będzie tutaj bardzo ważne.